Hejo, hejo! Dziś 11 grudnia, no i 11 okienko, juhu! Dzisiaj odcinek trochę później, bo robiliśmy pierniki. Zobaczcie w skrócie, jak to wyglądało. Czas na 11 okienko. Zamykam oczy oczywiście. Okej. Tak. I tak. Dobra, liczę do trzech. Raz, dwa, trzy. Ej, to jest taki dinozaur. Chyba dobrze, co? A to jednak krokodyl. A ty co masz, Julek?
I otwieram. Liczę do trzech. 3,
2, 1. To jest moje... Co ja tu widzę? Ja tu widzę?
To szkielet zmutowany.
Dobra, odkładam sobie kalendarz. A dzisiaj będziemy malować mazakami. Ja mam plan, że narysuję tego to właśnie kapibarę tutaj. No to zaczynamy!
Ja już skończyłam, tak wygląda moja praca.
A moja tak.
Dziękujemy za dzisiejszy odcinek, a Wy pochwalcie się w komentarzach, czy już zrobiliście też pierniczki. Pa, pa!
Pa, pa!